Skłania mnie do słów: słuchaj no knurze jajcaty. Ostatni, ostatni ch... Polski. Naczelny posrańcu białostocki. A dlaczego tak cię tytułuję? Dowiesz się w dalszej części listu. Następnie zawiadamiam cię w trybie pilnym, abyś udostępnił do nagrania pomieszczenia strychowe, tak zwany strych. Ist- istnieje bowiem podejrzenie, że od blisko miesiąca jest tam nowy, stary lokator. Sam mówiłeś, że na strychu posiadasz trzy kufry, czyli jeden był pusty.
Nie było pustego kufru. Trzy kufry tam bielizna jest. Ja na górę nie wejdę, na strych. A Jarka mogę wpuścić. Jarek nagra dla ciebie.
Ale to w dzień już, dzisiaj wieczór to nie będę. Wieczorem.
Tam światło jest.
Ale no gdzie będę łaził tam po strychu. Słuchaj dalej. Yy, gdzież, no zgubiłem się. Istnieje bowiem podejrzenie, że od y, blisko miesiąca jest tam nowy stary lokator. Sam mówiłeś, że na strychu posiadasz trzy kufry, czyli jeden był pusty. Podejrzenie jest takie, że na strychu przetrzymujesz swojego dawnego lokatora. Na potwierdzenie tych słów podaję fakt, że po śmierci wyżej wymienionego lokatora na jego kanale pojawiają się filmy. A jak powszechnie wiadomo, nieboszczyk nie dodaje filmów na YouTube. Może się mylę, więc się wypowiedz, ty uchudro mazurska z czarnym podniebieniem, podniebieniem i obsraną dupą.
Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo. Nie jestem Mazurem i od że jestem Mazurem. Zajebany.
Kto zarządza kanałem Majora? Kto bierze pieniądze? Ty katolik? Czy ch... jesteś?
A ty jesteś.
Trzymasz ze złodziejem, połykaczem kebabów w locie.
Ja nie trzymam, tylko trzyma, wiesz kto?
Wypowiedz się na ten temat.
Bo on nagrywa.
Wita...
Wszyscy mówicie. Nie wiem, czy on trzyma, czy nie.
Witasz się, przyjmujesz złodzieja w swoich progach. Udajesz, czy nie wiesz, że Pi to zły człowiek. Może nawet nie wiesz kogo lub nie łapiesz tego, jak cię dyma. W końcu jesteś upośledzony w stopniu lekkim. Tak przynajmniej stoi w orzeczeniu opublikowanym na kanale Rafała K. na pierwszej stronie jego kanału. Nara, zasrańcu.
Proszę o wypowiedzenie, proszę o wypowiedź na ten temat, na temat listu na filmie, w filmie na YouTubie. Masz list?
Weź tam połóż gdzieś, żeby wysechł.
Też mokry, no. Też tak on niech leży, to on wysechł.
I powiem tobie, ja nie jestem ani łachudrą, ale niech będę łachudrą, bo ciebie nie przekonasz. A w kufrach trzech, od razu powiem tobie, tam za mamusi, tatusia, brata, mnie są ubrania.